Wigano, jesteśmy na premierze teatralnej Wpadki miłosne z muzyką w tle. Powiedz, jakie masz oczekiwania co do danej sztuki?
Ja mam nadzieję, że doskonale się ubawię i że przy okazji no, będzie kulturalnie bardzo. Także bardzo się cieszę, że zostałam zaproszona na tę imprezę.
Czy kiedykolwiek miałaś osobiście wpadki miłosne?
Nie, ja się zakochiwałam rzetelnie i pozostawałam wierna. Także u mnie wpadek chyba miłosnych nie było zdecydowanie.
A w twoim rozumieniu, w twoim znaczeniu, co to znaczy wpadka miłosna?
Właśnie sama się zastanawiam, dlatego że robiłam kiedyś kostiumy do takiego przedstawienia, które było o wpadkach miłosnych i też wpadka mi się nie zdarzyła. Także ja myślę, że miłość to taka siła, że łączy nawet po śmierci, <laughs> więc chyba wpadek tutaj nie może być.
Czy lubisz chodzić do teatru?
Tak, bardzo. Moja mama zaraziła mnie miłością do teatru i ja jestem częstą bywalczynią wszelkich teatrów, nie tylko w Warszawie, ale też w innych miastach i też na świecie. Kocham też musicale, także i Nowy Jork, i Wiedeń, i Milano, także rzeczywiście kocham sztukę, kocham teatr, no i jest to moja pasja.
Czy twoim zdaniem dzisiejsza sztuka, to przedstawienie ciebie czymś zaskoczy?
Same treści przedstawień nie zawsze są nowatorskie, dlatego że w tej chwili jest dużo bardzo takich ciężkich przedstawień, smutnych o życiu. Natomiast ja kocham też klasykę. Klasyka jest fantastyczna i nawet przedstawienie, które widzę po raz kolejny w innym wydaniu, w innej obsadzie, zawsze mnie fascynuje i pasjonuje i porównuję, które podobało mi się bardziej, kto lepiej zagrał tę rolę, także ja się tak wgryzam w to i rzeczywiście lubię niektóre przedstawienia oglądać parokrotnie. Specjalnie na nie chodzę, bo fascynują mnie.
Jeżeli chodzi o twoje plany zawodowe, gdzie ciebie ponownie zobaczymy i nad jakim obecnie projektem pracujesz?
No w tej chwili można mnie zobaczyć w Pytaniu na śniadanie w piątki. Tam jestem. Mam za sobą kostiumy do przedstawienia w operze kameralnej Tango Mrożka i to przedstawienie jest grane, nawet jest grane teraz gościnnie w Gdańsku. No i pracuję nad jednym projektem, ale to tajemnica.